W redsec aktualnie bardzo ciężko gra się z randomami. Jest to prawie że niemożliwe, ale super się gra z dobrymi teammate'ami. Dzisiaj mam dla was, można powiedzieć, taką kompilację z sytuacji, w której wygrałem solo na duo. I to nie tak, że mój teammate jest do dupy, bo <laughs> cały czas ginie, bo to były cztery z ośmiu winów, które zrobiliśmy tego dnia. I jeden z nich był dzięki temu, że mnie odrodzi i mogłem wylądować i wygrać mecz. Tak czy inaczej reakcje były super, no i faktycznie ten spokój, który trzeba zachować w tych końcówkach, nie można latać jak kurczak bez głowy, nie można raszować jak Warzone, no bo tutaj wiele rzeczy po prostu nie wybaczy. Swoją drogą dzisiaj lecimy dalej z winami. Aktualnie w tym momencie już trwa przedłużona live, więc wpadnijcie się przywitać, zobaczcie, jak mi idzie, ile już winów zrobiliśmy, bo teraz skończyliśmy na trzydziestu, lecimy po sto, zobaczymy, ile zrobimy w przeciągu tego przedłużonego live'a i zostawiam was z tym filmem. Miłego oglądania, łapeczki w górę oczywiście mile widziany i widzimy się na live streamie.
Gdzie jest ten team z lewej strony?
Widzisz czołg?
Tak, widzę, widzę.
Nalot.
Pozycja oznaczona, rozpocząć ostrzał, dalej!
Kurwa, wygrał. Co się stało? Co tu się stanęło?
Rozdane.
No rozwala się, kur... Nie! Ja p***ole.
Jeszcze dostałeś... Dostałeś jeszcze nalot, czy nie?
Nie, ja dostałem, dostałem tym nalotem. Bo się ta rura. E, przede mną! Jest! Tu, blind. Dobija mnie, dobija mnie! O kurwa, spadłeś na niego?
Nie.
Nice.
Jest. Pierdala.
O kur... Zajebiś. Na mnie masz S M G.
To było?
Proszę o ostrzał, odbiór!
Pierdolisz!
Ogień się zbliża. Nie macie dużo czasu na ewakuację.
Nie, to się nie dzieje, kurwa, nie!
Ewakuacja, proszę przygotować się do odwrotu.
Nie, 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 nie wiem, mam wylew i udar, dwa w jednym.
Policja nie do końca książkowa. Będzie z nas wygrana ekipa.
Drugi raz pod rząd zrobił to samo i wygrał to samo i ja pierdzielę, trzy winy pod rząd w ogóle, co jest?
Kurwa, mnie zacięło. E, pokaż mapę.
Jest tu na czołgu!
Przed nami, to są dwa czołgi, to są dwa czołgi.
Dostają na cipę i koniec. Nie ma kurwa naprawiania go.
Jeszcze jeden.
On, on, go, on go reperuje, on go reperuje.
Ostatni, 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 on go leperuje.
O nie! Dostał, dostał trzysta sześćdziesiąt.
Dobra, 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 dead czołg powinien być.
Zajmij się, weź mnie ten, Rezi.
Wyjdziesz z tego, trzymaj się!
Dobra, nie mają czołgu.
Dalej, chodźmy!
Zajmij się.
Miecie. On go, on go leperuje.
Nie ma kurwa, gość został i... O, na blisko podchodzą!
Ej, na blisko, na blisko! Kebuj, kebuj, graj ze mną, graj ze mną, graj ze mną, gramy inną pozycję.
Jestem, jestem, biegnę, biegnę i kewuję. Biegnę i kewuję.
Dawaj, da, ta, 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 ta. Zapiemy ich.
Ja mam kewę full, daj tu pod dupę.
Nice, super. Dobra, są źli na nas, ale my sobie złapiemy pozycję.
Ta, i biegnę, podbiegają, jeden podbiega. Dwóch.
Kurwa, biega. Info, widzę.
Rozwalili, rozwalili czujnik.
Od lewej mogę iść. Ja mogę dronem cię przelecieć. Na szybko, bo tu nie wejdą i tak.
Dawaj.
Lecę dronem. Pod nami.
Smok.
Pod nami, pod nami, pod nami, pod nami, widzę ich. Znaczy nie widzę, ale... E, co? Tak, na prost, na prost!
Co? Eee! Obity.
No kurwa mi... Zawaliło mi się, zawaliłem się.
Kraka ma.
Ja dost... nie wiem skąd...
No i te, te drony właśnie.
A ku... Zawalił...
Ryzykować?
Nie, nie ryzykuj. Graj swoje na spokojnie, bo to się za chwilę zrzucą ameby, a ja zlecę i tak nie będę miał swoich broni.
Dobra. Dawaj.
O! Nad tobą gdzieś.
No zajebiście.
No właśnie.
Zasłyszałem go za późno.
Co te typy?
Dobra robota z tymi tajnymi informacjami. Tak trzymać.
Wa, zabij go w końcu, ja pierdolę.
Podniósł. Tu jest nalot. Był, nieważne, nie było tematu. Nice.
Muszę, muszę to zlutować. Wrzucaj te smoki.
Drużyny.
Teamem.
Ruszać do tamtego miejsca!
Zostały tylko dwie drużyny.
Ostatni team.
Upewnijcie się, że to wy zwyciężycie.
Nadciąga fala ognia. Wydostańcie się, póki możecie.
Ale głupotę zrobił, ja pierdzielę. G G, hopie, kurde, trzeci clutch, trzeci win, hopie.
Helikopter w drodze.
Hopie, mógł mi, mógł mi Clutch Master, stary.
Wydostanę was stamtąd. W waszej pozycji robi się gorąco. Nie będziecie tam długo bezpieczni.
Dwa teamy.
Nie wiem, czy słyszałem typa, czy...
Słyszysz? Nice, ostatni team.
Muszę zobaczyć gdzie.
Powinien, nie, ostatni, nie, dałem fej. Nie, dobra, nie, dobrze powiedziałem, ostatni team jest.
Kurwa.
Z pleców dostał snipe.
Nie wiem gdzie.
Ej, widzisz, po lewej, po lewej, na, na W. Trochę prawo, trochę prawo, trochę prawo bardziej. Tam, no o, tam.
Potrzebuję wsparcia ogniowego!
Tak jest. Zaraz będzie.
Co jest, on jest? Dawaj go, dawaj go. Kurwa.
Zjebałem.
Nice! Let's go!
Let's go, ty znowu kurwa ugrałem co?
Kurwa, i znowu u, u, ugrał to. Znowu to ugrał solo duo, no co jest, kurwa, no. Ale kurde, tam gościu tak był niewidoczny, że ja się nie dziwię tobie, że nie widziałeś go. Jako z pozycji gracza.
No, no, no.